Z punktu widzenia organizacji kobiecych to ta rekonstrukcja jest bardzo zła, dlatego że do tej pory w rządzie było trzydzieści siedem procent kobiet, natomiast teraz jest dwadzieścia siedem procent kobiet. W sensie takim seksistowskim, no to patriarchalnym, to ten rząd się zdecydowanie cofnął. Wszystkie badania mówią, że w ogóle jakakolwiek grupa mniejszościowa, gdziekolwiek jest, to ma wpływ dopiero od trzydziestu procent. No, na przykład w Sejmie jest najwięcej kobiet w dotychczasowych kadencjach, ale to jest dwadzieścia dziewięć przecinek siedem procent. No i już to wyjaśnia, dlaczego kobiety nie mają na nic wpływu w Sejmie. No my powinniśmy dążyć do parytetu, dlatego że to jest po prostu słuszne. No jest nas połowa na świecie, powinna być nas połowa w polityce.